Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się gadżetami do e-bike'a i nie tylko. Uważam, że każdy, kto się wybiera w jakąkolwiek wyprawę lub jeździ na co dzień rowerem zwykłym czy elektrycznym, powinien mieć takie gadżety na swoim rowerze. A zobaczcie, co dzisiaj przyszło. Zaczniemy od spraw bezpieczeństwa, czyli oświetlenie. I tak jak tu widzicie, zakupiłem dwie lampki tylnie plus jedną przednią. Przednia lampka, która daje bardzo silne światło. Lampka jest w obudowie aluminiowej. Z tyłu ma trzyfunkcyjny pstryczek elektryczek, czyli tak zwany włącznik, który włączamy światło ciągłe, połowa mocy oraz światło pulsujące. Światło możemy podłączyć do powerbanka za pomocą USB. Montaż za pomocą takiej oto gumki na kierownicę. Trzyma się to dosyć stabilnie. W każdej chwili można zmienić kąt pochylenia. Jest dosyć skupionym i silnym światłem. Jest to na diodzie LED typu Cree czy Crew, coś takiego. A według producenta powinno to mieć około 10 W światła. Podłączyłem go pod powerbank i przez amperomierz, więc przy pełnej mocy lampka pobierała przy 5 V 1,8 ampery, czyli byłaby gdzieś bardzo zbliżona do mocy 10 W. Kolejna tylnia lampka, zwykła taka bagażnikowa, montowana z tyłu roweru, ma światełko odblaskowe plus jedna dioda czerwona, która świeci światłem ciągłym. Jest przykręcana z tyłu na dwie śrubki M5. W środka wchodzą dwie baterie, te cienkie paluszki. Kolejne tylne oświetlenie, bardzo fajne, widoczne z bardzo daleka. Jest to taka lampka, na internecie na nią mówią typu podróbka typu Wally. Ma światło właśnie taki Są chyba trzy programy, które można zmieniać. U góry jest włącznik. Fajną zaletą tego jest, że można wypiąć lampeczkę z mocowania. Mocowanie jest na tylną sztycę, pod siodełko. Do tego tutaj jeszcze jest zestaw takich pierścieni redukcyjnych. Fajne jest to, że ma tutaj taką, to jest taka blokada właśnie, która wchodzi w ten zatrzask tutaj, ale jednocześnie możemy ją wykorzystać też do przyczepienia na kieszeń do plecaka, czy nawet w tylną kieszeń, jak idziemy po drodze naszej kurtki czy spodni, sobie ją wpiąć i wtedy ostrzegamy właśnie kierowców, że jesteśmy na drodze i wtedy w jakiś sposób czujemy się zawsze bezpieczni. Bardzo fajna lampka, też jest zasilona dwoma bateriami typu AAA, czyli te cienkie paluszki. No i naprawdę fajny gadżet. Kolejnym gadżetem jest takie oto przedłużenie kierownicy. Bardzo fajne, bo można tutaj zamocować sobie, tak jak już pokazywałem, przybliżmy lampkę. O, można zamocować sobie telefon. Montaż bardzo prosty, proszę. Zostawia nam jeszcze wiele miejsca na kierownicy. Możemy zamocować tutaj licznik rowerowy, telefon, nawigację. Jeżeli nam się na kierownicy już nie mieści, to takie przedłużenie jest dosyć bardzo fajne. Jest to leciutkie, wykonane z aluminium. Prosta konstrukcja, rurka aluminiowa. Tu oprócz tego są jeszcze pierścienie redukcyjne odnośnie średnicy, jaką chcemy do naszej kierownicy zamontować. Także też fajna sprawa. <clears throat> Też uważam bardzo przydatny gadżet. Kolejnym gadżetem jest przetwornica. Przetwornica napięcia, która przetwarza nam prąd minimum musi być 12, maksymalnie 80 V i ona z tego Z tego napięcia przetwarza nam na napięcie stałe 5 V. Wydajność takiej przetwornicy to jest 2 ampery. Tu mamy zakończone, możemy podpiąć przez USB choćby nawet naszą lampkę lub podpiąć nawigację, telefon. Z drugiej strony zakończony jest wtykiem. Takim oto dosyć długi kabel. Też uważam, że bardzo przydatny gadżet. Kolejny gadżet, który właśnie będzie mógł też być zamontowany na tym przedłużenie naszej kierownicy, na ten mostek, to mocowanie do kamerki typu GoPro. W moim przypadku to akurat będzie DJI Osmo Action, którą będzie można przyczepić na kierownicy i rejestrować przebieg naszej trasy. Kolejny fajny gadżet to mianowicie fajny uchwyt na telefon. Szerokość telefonu, tak jak mamy tu napisane, od 55 do 100 mm. Wkładamy nasz telefon, skręcamy i uwierzcie mi, że z tego telefon się nie wyśliźnie. Nie ma szans. Jest to już mój trzeci tego rodzaju uchwyt sprawdzony. Nigdy mnie nie zawiódł, pomimo jazdy na wszelkiego rodzaju na różnych dziurach. Nawet kiedy przewróciłem się na rowerze, telefon nie wyskoczył z uchwytu. Tu mamy mocowanie. To jest razem skręcane w ten sposób. Średnica maksymalna to jest 31,8. Tutaj dodatkowo mamy jeszcze w środku takie tulejki redukcyjne na kierownicę typu 25 chyba, bodajże FI 25, kluczyk imbusowy, śrubka. Dodatkowo mamy podkładki antypoślizgowe z gumy. No i jakaś tam instrukcja. Bardzo fajny, przydatny gadżet, uważam. No, kolejna fajna rzecz, którą zakupiłem, to są łyżki do ściągania opon. Kupiłem akurat metalowe. Bardzo fajnie wykonane. Też za parę groszy z AliExpress. Naprawdę mogą się przydać na wyprawie.
Jeżeli już mówimy o ściąganiu opon, czyli na pewno ściągnęliśmy opony, bo złapaliśmy kapcia. Jeżeli załatamy dętkę, oponę, więc trzeba byłoby napompować powietrze. I do tego zakupiłem taką oto fajną pompeczkę. Pokażę Wam. O, z takim oto wężykiem. Ma dwa rodzaje mocowań. Na gwint ten rowerowy, na gwint samochodowy. Dodatkowo pompka ma blokadę przeciw wysunięciu się. Po przekręceniu dopiero wtedy pompka się rozkłada. Składamy i wiemy, że nam nie wypadnie. Ostatni gadżet to blokada antykradzieżowa firmy Merida. Jako że rower, który będzie elektryczny, jest rowerem Merida, więc z tej samej firmy zakupiłem też blokadę. Wiadomo, że nie ma skutecznej ochrony przed złodziejami, ale zawsze przynajmniej w jakiś sposób ta blokada albo zniechęci złodzieja do kradzieży, albo po prostu utrudni mu to w jakiś sposób. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to łapka w górę, jak nie, łapka w dół. Zapraszam do subskrypcji kanału, co spowoduje, że napędzi mnie to do częstszego nagrywania filmików, a Wy będziecie na bieżąco, jak się tylko pojawi filmik na kanale, będziecie o tym powiadomieni, jeżeli zaznaczycie ten magiczny dzwoneczek, więc od razu dostaniecie powiadomienie, że film został umieszczony na kanale. Pozdrawiam, cześć.